W dniu dzisiejszym w świetlicy w Dolnej Grupie spotkałyśmy się na warsztatach kulinarnych. Takie warsztaty kulinarne organizowane są przez Powiatowy Zespół Doradztwa Rolniczego w Świeciu już, już po raz kolejny. Kilka dni temu spotkałyśmy się w takim nieco podobnym gronie na warsztatach z kuchni takiej regionalnej, tradycyjnej. Dzisiejszym tematem są potrawy wielkanocne, bo to też jest bardzo fajna forma, aby one się poznały, wymieniły się doświadczeniami i też miały okazję po prostu nawiązać ze sobą takie, tak, takie relacje. Myślę, że bardzo ważną, bardzo taką istotną kwestią jest to, że łączymy na tych warsztatach tradycję i nowoczesność. Czyli na przykład dzisiaj między innymi jedno z kół gospodyń wiejskich przygotowuje taki bardzo popularny w czasach mojego dzieciństwa taki deser legumina w gwarze kociewskiej szpajza, ale dzisiaj on ma nieco inną taką otoczkę, nieco inny wydźwięk. Jest rozrobiony w formie takich mini deserków z takimi współczesnymi dodatkami.
Pyszne deserki, leguminę. Moja mamusia robiła, ja nie. Ale teraz obieca, obiecałam, że zrobię moim wnukom na niedzielę deserek leguminę. Na pewno będą kosztować.
Dawno tego nie robiliśmy, ale to jest przysmak kociewski, dlatego bardzo pysznie wygląda i super smakuje.
Tutaj robimy różne potrawy i bardzo mnie zafascynowały jajka faszerowane. I zrobię sobie na święta dla całej rodzinki.